Yo, siemanko! Już za tydzień będą walentynki, więc pokazuję Wam, jak zrobić właśnie prezenty na walentynki. Teraz będziemy robić właśnie zakładkę do książki. Pokażę Wam, jak ona działa. Właśnie o takie serduszko i pokażę Wam, jak ją zrobić. Do tego będzie potrzebny zszywacz, nożyczki, długopis, taki, taki spinacz i będzie potrzebny nam szablon i oczywiście jakiś materiał. Może to być felt, fe, felt, sama nie wiem, jak to powiedzieć. Ok, a teraz za chwilkę już się widzimy w filmiku. Za chwilkę się żegnamy, zostawcie łapki w górę i subika z dzwoneczkiem, a więc pa pa!